Siemanko, to i Simon a to odcinek z Max Payne'a. Nagrywany jeden po drugim i znowu Koala. Yeah. No, my, my, Boże, Koala już zostałem gościem przy Max Payne'ie. Co to powiedziałeś nie, na mnie? Nie wiem, nie widzę. Kto się powiedział? Tak, żebyśmy mamy się pokazać, tego komiksy zrobimy sobie tutaj, quicksave'a. Wbijamy, wypalamy mu parę... To co jest? G Zginąłeś. Ginie. Nie chciał zginąć. Jest. Zabijemy quick save. Nie żebyś zabezpieczał. Chwileczkę później. Wyślę ci link do tego chwileczkę później o co mi z tym chodziło. To była Ale... anima... To była animacja cich cichego wuja. Wiem. No. A, znacie ja takiego... By... Znacie takiego youtubera jak Dekubus99? Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Srom Nie, ale o co chodziło z tym Dekubusem? Nagle tak wyjechałeś z pieca, Dowrodziłeś. Bo ma aż 27 subów. 24. Dziś, nie patrzysz że coś, nie? Jeden twój, prawda? Nie, nie mam... A tu... Się, w zasadzie, nie wiem, dlaczego sub z 23. Szegladałeś? Nie, nie. Czyli skakuję sobie. W Minegry, w tak się wybił. My nagrywamy porządne gry jak Max Payne. Seris, No. A, A napisz w komentarzach, co jesteście, żeśmy zagrali na multi Warhammera, bo kampanię przerywam na razie. Aż będę tam się ogarnę bardziej. A tak to trochę będzie Max Payne na kanale i takie różne. Co to myślę. Szkoda, że ta kampania nie ma na kopa. Szkoda. Tak. Ciekawe widzieliście. Ten kamień się nie rozwala. Jaki? Ten sobie przy tym bosie. Na no, takim bossie, bosie, no wiesz. Takim, malutkim. Masz przerąbane. Czemu? O no, a, ty, a ty na bossach nigdy nie padasz. No nie. Z, to znaczy zawsze padasz. Raz pan, ciszej. What the f fuck. Przestań, nie szuszczaj tak w ten mikrofon! Pydale! Sorry, sorry... Sorry, przepraszam widzowie... Jakie emocje tu były... Gin! Czemu w nią trafić, ziemię ja Za budelkami się schowała, no wejdź przez niej, Max! Dobra, teraz będzie tutaj zapisać gierkę? To jest taka moja taktyszyn, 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 trzeba mieć taktyszyn na gierkę? Wiesz jaką ja mam taktycz, taktykę na gierkę? Jaką? Sejwuj zawsze wtedy... Kiedy albo masz 1% HP, albo kiedy celuje do ciebie snajper... Albo... <grym> Co? Zabi zabiła mnie. Nie rób tak, bo to wkurza. Sorry. Przepraszam was to się nie powtórzy nie dawajcie łapek! W dół oczywiście. ja się spodoba. Hej, hu. To, te, to też łapki w dół. Motow leci! Fuck, nie trafię. Motow drugi leci! Jest. Zaczęła się palić, możemy poobserwować. Chociaż mam coś mi do idzie teraz z tego harflechu dwójkę. Jeszcze nie zginąłem. Nie wiedziałem. Czarna. Ty go jeszcze nie przeszedłeś? Czarna dziura. A ty przeszedłeś? No, to chyba jestem na... No, chyba tak. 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 tak, może. I jak będziecie chcieli, to możemy nagrać serię z Oczywiście od jedynki zaczynając, Simon. Tak. Oczywiście od jedynki zaczynając. Simon. Bez jedynki nie byłoby tej gierki. Simon. Tak? Nagrywasz jedynki? Tak. Szczerze? No. Wiesz co teraz, wiesz co teraz gram? To co jest, kurde! Simon, nie gram teraz w Half-Life'a dwójkę. Gram w Black Mesa, czyli totalny remake na grafikę z dwójki Half-Life'a rynki. Niestety to waży 6 giga plus jeszcze program, którym to musisz odpalić, waży 2 giga. Ale jak Black Mesa? No Black Mesa... Nie, to jest za free, to jest modyfikacja do tak. dwójki. Tak? No właściwie to Skoczymy. nawet nie musi być... Co? się To ma oficjalną stronę. Ale ze Steam'a jeszcze trzeba pobrać ten yy, Takie dwa programy, które ci umożliwią ten yy, Do tego, do source'a Pokaż mi to później Po odcinku. Tu jest ten Trochę, no, zmienion... Trochę zmienionych rzeczy z jedynki, ale ten czemu ale... Czemu to jest kolej w bokserkach? Nie żebym komu ja trzeba robić lada Aha, i wiesz co? Po tym jak ci to pokażę, będziesz chciał nagrywać jedynkę Okej okay. FAK! gonił mnie Ale oczywiście ja pierwszy nagrywam jedynkę ponieważ twoją główną serię jest yy, ten Max no, Payne A moją tak? A moją Wiesz co się dowiedziałem? Co? Że Gordon Freeman kiedyś miał kutyk. Serio? Na włosach No Co Jeszcze pokażcie jak wrać w spolszczenie Bo spolszczenie jest ten... Za darmo A no to... Fuck To szybciej niech ten komis leci, co to jest? Napiję się? O, tak <słyski> Simon! <słyski> tu jest taka interakcja z otoczeniem, stary Wbijam do tego pomieszczenia, nie? Podchodzę do jakiegoś komputerka, który wysuwa się ze ściany, nie? Klikam tamtam ten gościu, poczekaj, oczekuję bardzo ważnej wiadomości, nie? Spamuję przyciskiem E na ten komputer, jak komputer wybuch. Serio? No. Seriously? Przeciw bóle, przeciw bóle, ale jest fajne. Tutaj się nie da. Rozwalmy. inny gram idziemy ze środkówką. Tutaj nic, tutaj na... O papier dialetowy. Stojmo! Jezus Maria! Co? tu już Max Fanny z z Jaka? Bardzo fajna. Mega fajna. Po prostu bomba Simon! No? Ja tu wziąłem podeszłem do jakiegoś do biurka, nie? Nacisnąłem alarm przeciwpożarowy, stary i ją przeze mnie prawie wyleciał z tego, wyleciał z roboty. Czy serio? Bo wysz, bo wysłał fałszywy alarm. Aha, spoko. ...ty pasmur Dasz widzi prace, ty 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 ty... ...wszystkie to. złe... Zwa... Ale serio, zagrana jest interakcja? No. Spoko, gierko, może być nawet, nawet nawet... Wychylismy właśnie na dwór. O, o! <siuch> What the fraaaag... ...i jeszcze przyczuram, nie było. Cześć, bo ja tu dostałem achievement jakiś... ...który się nazywa czek... Okay? hmm, Czekaj Przemysłowy przysł... Dobijmy go jeszcze, dobijmy go jeszcze, dobra, no mów. Sejmam Przysłowiowy intrygant Uruchom alarm oraz najmieszaj w laptopie w rozdziale materiały anom anomalne Światko to zrobić, prawda? Nie Wychodzimy z domu mafii... No jednak nie Kolejny achievement ale ja zdobyłem takie aczywmenty, czekaj. E... Ruinowane konsekwencje. Zepsuć zapiekankę w mikrofalowcu. Serio. To są takie aczywmenty. No. Wyszliśmy na zewnątrz. Z domu mafii. Koniec domu mafii. Amerykański sen. Niech przemówi broń. Bardzo lubię to. A ty? Choć mi nie no. mówisz, że Bremu ma 3000 FPS-ów jak na najniższych, nie? No. To on musi mieć, kompa? Roz, rozwalającego wszystko. nie. Trochę wstawkę, odwrócić się i odejść, i olecieć miasto. To byłby mądry wybór. Wybór. Ale widać, że nie byłem zbyt mądry. Postęp! Ekstrakcja kofeiny! Użyj 20 razy automatu na Coca-Colę <laughs> O nie! Biko... To jak wiesz, że czekaliście z bronią w ręku Patrz, jak widzieliście, że czekali na niego z bronią w ręku, to zamiast płatnie odjechać, to dalej na nich idzie nie. Tu można jeździć autem? Nie, nie można. Weta! Dostałem kolejny achievement! Jaki? Y cześć, cześć cześć, Pomoc w potrzebie. Podaj papier toaletowy naukowcowi w potrzebie. Pff. What the fuck? Aha. A ja tu widzę od razu fajny achievement, profilaktyka wskazana. Pozwól Headcrabowi przyjąć kontrolę nad sobą. Okej, okay, zrobię to. A gdzie ty widzisz te wszystkie achievementy? No tu jest takie coś achievement, jeżeli nie masz fakowanej gry Simon. Ale nie, boże, jak ty wiesz, jak je zrobić na przykład? Że przed ty to robisz? Tam pisze. A. No bo jestem fanem Xboxa i to nigdy nie grałem jeszcze na Steamie, nie? Nie miałem gry na Steamie. Jesteś to. Biegniemy przez ulicę miasta... No, to... Nie za... Simon, teraz ci w nie załączę stopera, prawda? Załączyłem oh. Idziemy przez ulicę miasta... What the fuck? Cześć, Przyskuj... Level 15% Opać, tu jest jakiś melina, chyba do niej nie wejdę. What the fuck? Chyba mnie tu nie miało być. Cześć, to jest max pain. On wchodzi tam, gdzie nie powinien go być. F5. O, ja też F5. Zapomniałem zrobić nie? To był taki mega fail. Chodzę. Tu. Wszedłem! Odsuń się od tej broni. Ja jako Os. Mac... mak w chodził z dwoma pistoletami, ale ja preferuję bardziej shotguny. Szymon... Widzę coś zarobić z tego. Tutaj może sprintować bez bez tego, bez limitu. O, spoko. <laughs> What the fuck? Co je to przeźroda stało? Czemu to mi się nie wyrwało? Okej. Okay. Co tutaj gwizdę. What the fuck? Tak, Gordon Freeman. A ty, w jakiej w końcu grasz? Jedynkę przerobioną. Nie. To jest remake kompletny, tak przerobiony, że normalnie ci dupę zciśnie. Ale gram nagrywamy jedynkę z modem, czy bez? Jak chcesz, ja mogę nagrywać z modem. Ja nie. mogę i tak, i tak, w sumie. No. Ja, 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 mogę nagrać moda, a potem na przykład jak nagram więcej serii, to mogę z jedynkę nagrać. Nie, nie. Która jest nie. za, która jest za... Simon, który jest za 8 euro na Steamie. Wiem. What the fuck, no Co? Czym co? Czy jak wyjedziesz, czy się zabije? Nie było pytania. Simon! No? Zablokowałem się w drzwiach, muszę wczytać. Ginie, ginie. No oni no, nie umierają. Chciałeś powiedzieć... Co? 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 ty się Chciałeś powiedzieć genius, ale chcia, chciałeś powiedzieć gin i wyszło weszło gin. Aha. Prawda? Nie. Okej, okay, wczytałem. O! Idealnie mi się wczytało. Przed, przed tymi drzwiami, w których się zablokowałem! Jeeeej! Genius. Sorry, tak zareagowałem, ale za mnie ci wybuchło, więc... Ale co teraz? What... teraz? Łomem to bierzemy. co jest? Jezus Maria! Bum! Bum! Jez. A czyli tak się otwiera te drzwi. Jak? Logiczne. Także, walisz beczkę i tam jedna beczka leci, rozwala drzwi, o tym jeszcze na spokojnie sobie wbić i pooczyszyć sobie teren. To sobie lepiej tylko wyglądało. Tak już. A, się, za pierwszym razem się nie odsunę i za mnie balniało. Dobra, F5 tu będzie. Okej. Okay. Okej, okay. wbijam! Dobra. Jasne? Juu jejamy tutaj Szymon, jakimi crazy? jakimi oni tu cucharami walą, nie? No, dawaj. Stary patrz. Dawaj, sorra. W tym laboratorium, nie naukowiec. Jeżeli jeszcze jedno urządzenie nie będzie działało, to chyba wybuchnę. Ogarniasz to? No. Ale ogarniasz? Tak. Albo tu. A muszę coś zrobić gdzieś tam. O, telefon dzwoni o dużę. Jakiś domu mafie się sobie telefon. Na pewno nic się nie stanie. No to odprowadź mnie. Spodziewałem na się, spodziewałem się z szukającego działki cipuna, ale okazało się, że to jest o wiele bardziej zwoło Alfred Wooden. Idę z puszką, idę z puszką. i Jeszcze się odezwę. Klik. Muszę jakaś z antyterrorystami, ponieważ oni są antyterrorystami Jim brawura Czemu to coś wybucha? Szybko Simon, szybko Myśl, myśl, myśl Kłódka Simon! No Cześć. No właśnie ten, o, właśnie odkryłem tych dwóch e, tego murzyna w, ten, w, z dwójki co tu, tu stoi i tego naukowca z tej, z tej bazy Tam był jakiś murzyn? No ten murzyn tu miał ten protezę u nogi A ten murzyn Ten matka, nie będziemy spojrzały <śmany> Matka! <śmany> ten matka Ma jak on nowy rodzaj człowieka, który rodzi dzieci by, będąc facetem Matka. Matka. Tam, dry, Matka. O, to są kasety VHS. No, to jest. Jedno było pewne, jeśli przyjdziemy kogoś zbyt mocno, to prędzej zróbimy i będzie chciał się odrzucić. A, tam są antyterroryści! Nie krzycz tak, bo to boli w uszy. Przepraszam. Tam byli antyterroryści. Ale tak się patrzę, nie tak... Kto tam nie gada, nie? Tak się patrzę, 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 patrzę i na zaczynamy już strzelać. Tu gdzie uciekać? Tak. tak spokojnie zajmę spokojnie. Coś wymyślisz? Nie chcę wyjść, wejście jest zamknięty w chłopce. Dobra, wpuszczajcie mnie do tego pomyślenia, proszę. A ty gdzie jesteś już? Przy tym wybuchu. A, nie spoileruj O matko! Ty gnoju. Co? Już nigdy więcej nie ten. Fuck gdzie nas, uciekać? Obstawili budynek. Ah! <laughs> Co? Nic. Odprzonka. Od no, jestem. Jestem po wyciszeniu. Mati. Cześć. Moja mama wbiła Simon? Widziałem no. achievementa, aby się oprzeć na tego guzika Nie, powiem, nie będę starali spoilerował Dobra i chyba to teraz to robię, czekaj po, Powiedz mi po nagraniu, okej okay? okay. Czy to trzeba walić w te filary? Nie W tą ścianę? Nie A może przez te drzwi trzeba być? Nie Nie, nie słychać ci To są antyterroryści, zapomniałem tak? o tym te... Gij antyterrorysto Dobra, tak się nie da. <laughs> Ale szczerość, stary. Oni mi każą nacisnąć przycisk, a ja sobie stoję. No co to jest do... A, klucz! A... Klucz do klatki schodowej. A gdzie jest klatka schodowa? O, tutaj jest. A tam może być. Czekaj. No. Klatka słodowa, czy klatka słodowa, nie? Nie Klatka słodowa, czy klatka słodowa, klatka słodowa i zrobiona ja <sus> nie wyskakuj tak człowieku Kto? Jakiś koleś tu... <sus> Wyskoczył przed ryjem I myśli, że co? What the f... Więc co się stało? Co? W, w kolesie, nie? Idealnie jak sztyliłem, to coś wybuchło No fajnie No i to, no i powinienem mieć przyjść ten aczimem, czekaj, osiągnięcia no, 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 no. Eeeeee... tutaj dużo środków przeciwbólowych. Mam się na to martwić? Czyli zabij ich to Zaura... ...cabij krawu używając ognia... ...nie spojeleły. Spokój, spokój Simon. Poradzimy sobie. Max, skacz Go to fly Max! A dobrze wiedzieć. Zawaliło się za mną Dobra, czy okay. to? O, mam teraz większą wprawę w tym maksie. Zabiję teraz. Zginęcia kilku ludzi. Ty giniesz. Szafka. Nic w tej szafce nie ma. Balkon wyskakuje. Dobra. właśnie, nie do 25 minuty. Do 25, fajnie. Uptain Movie, Video closes Saturday, coś tam. Nie wiem, zamazane, słaba grafika, Aha. Okej. Okay. Będzie filmik. O, muszę być teraz po... O, no nie. To już... Jest... Dobra, tutaj nie, tutaj też nie. Jakie żule! Trzeba ich zabić, bo mnie wydadzą. Żule zabite, idziemy dalej. No dobra, nie idę dalej, tylko to na nasz odcinek. Dobra, to ja się z wami żegnam, sam się z wami żegnam i... Koala. Tak, koala, który ma dobry refleks. Refleks. Nara.